Poznaliśmy mistrza. Trzy drużyny żegnają się z ligą. Michał Kiński, witam i zapraszam na magazyn Betcris Łódzkiej czwartej Ligi. trzydziesta trzecia kolejka to był czas rozstrzygnięć. Sokół Aleksandrów wywalczył mistrzostwo. Boruta Zgierz, Szczerbiec Wolbórz i Włókniarz Zelów to zespoły, które spadają do klasy okręgowej. Magazyn rozpoczynamy od gola trzydziestej drugiej kolejki wybranego przez widzów, a później podsumujemy ostatnią serię spotkań. Zaczynamy! Gol trzydziestej drugiej kolejki według widzów należy do Igora Wieczorka z Sokoła Aleksandrów.
Igor Wieczorek, niestety ponad murem, obok.
Gratulujemy! Zaczynamy od meczu Sokoła Aleksandrów z Orkanem Buczek. Lider przed rozpoczęciem kolejki potrzebował tylko jednego punktu do awansu. W trzydziestej drugiej minucie dośrodkowanie z rzutu rożnego zakończyło się strzałem Jakuba Dregiera i Orkan prowadził jeden do zera. Siedem minut później piłkę odebrał Dariusz Gmosiński. Oddał strzał, Krystian Wojtczyk obronił, ale Oleksiej Najdyszak był blisko tej sytuacji. Doprowadził do remisu. Sokół dobrze rozpoczął drugą połowę. Igor Wieczorek strzelał, a Oleksiej Najdyszak ponownie znalazł się w dogodnej okazji. Aleksandrowianie wygrali dwa do jednego i świętowali awans do trzeciej ligi.
Ciężka walka, ale kupę ciężkiej pracy wsadziliśmy tutaj w cały sezon, także cholernie się cieszymy, że się udało. Jestem przezmęczony tym sezonem, ale jeszcze bardziej jestem zadowolony z siebie, z chłopaków, z całej drużyny, z zarządu, z trenerów, ze sztabu. Jest po prostu super.
No pewnie, że po w takiej drugiej rundzie, jak my zrobiliśmy, tyle z, zwycięstw z rzędu, Myślę, że to jest zasługa całego zespołu i trenerów, i prezesa, i zarządu całego, że oni nas wspierali przez całą ligę. Także wszystko, co było od nas zależne od początku, co nam trener przekazywał przez cały sezon, to my wychodziliśmy na boisko i to wszystko robiliśmy.
Siła mentalna tego zespołu była ogromna, bo przypom- przypominam, że po pierwszej rundzie mieliśmy dwa punkty przewagi, później zrobiły się cztery, finalnie sześć punktów. Cały czas czuliśmy oddech e, Widzewa za plecami i chłopcy to potrafili gdzieś tam e, podnieść mentalnie, tak? I za to należy się im e, ogromny szacunek, bo wykonali mega pracę. Bardzo ciężko na to pracowali. Dzisiaj możemy się cieszyć, jesteśmy szczęśliwi. Dla nas to olbrzymi sukces, ale e, sukces, który mocno wypracowali zawodnicy.
Uważam, że ta runda przede wszystkim należała do nas. Zdarzały się spotkania, które były cięższe od pozostałych. Wywieźliśmy z każdego praktycznie trzy punkty. To przede wszystkim graliśmy swoją piłkę, drużyny musiały się podstosować pod nas. No i zdarzały się cięższe mecze, tak? Tak jak potwierdziłem wcześniej, ale wydaje mi się, że dążyliśmy do tego, żeby każdy mecz po trzy punkty i wyszło na to, że mamy lidera i awansowaliśmy do trzeciej ligi.
Zaglądamy do Sulejowa na mecz z Wartą Działoszyn, gdzie wpadło dziewięć goli. Walczący o utrzymanie Skalnik rozpoczął doskonale. W pierwszej minucie sędzia Dorian Skwara odgwizdał karnego. Jakub Szlaski i było jeden do zera. W jedenastej minucie Szlaski po strzale z pola karnego pokonał Kacpra Panka. W szesnastej minucie strzał życia oddał Paweł Drągowski i Warta miała pierwszego gola w tym spotkaniu. W trzydziestej czwartej minucie Jakub Szlaski zdobył hat-tricka, a to sześćdziesiąta szósta minuta i Mateusz Śliwka na cztery do jednego.
Jest.
W siedemdziesiątej pierwszej minucie kolejnego pięknego gola dołożył Tomasz Bąkowicz. Następnych bramek już niestety nie zobaczymy, ale ten mecz zakończył się wygraną Skalnika sześć do trzech. K S Kutno podejmował L K S trzy Łódź. W dziesiątej minucie dobre podanie otrzymał Igor Jakubowski i łodzianie do przerwy prowadzili. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie L K S wykorzystał błąd defensywy Kutnian i poprzez kontratak Igor Jakubowski zdobył gola numer dwa. K S przegrał z trzecią drużyną L K S-u Łódź. Ceramika Opoczno zagrała z Omegą Kleszczów. W siedemnastej minucie najpierw interweniował Paweł Wiśniewski, a następnie Filip Zawiasa skierował piłkę do bramki. Gospodarze prowadzili.
W sześćdziesiątej ósmej minucie ta akcja gości zakończyła się golem Pawła Kowalskiego i było jeden do jednego. W siedemdziesiątej szóstej minucie Cezary Dominiak otrzymał doskonałe podanie i ustalił wynik meczu na dwa do jednego dla Ceramiki Opoczno. Zryw Wygoda podejmował Zjednoczonych Stryków. W tym meczu wpadł tylko jeden gol w siedemdziesiątej piątej minucie. Dośrodkowanie wykorzystał Krystian Białas. Gospodarze odnotowali trzy ligowe punkty. Podobnie było w Zelowie. Włókniarz zagrał ze Startem Brzeziny. Mamy dwudziestą piątą minutę. Bramkarz Włókniarza Wiktor Kowal popełnił duży błąd, który został wykorzystany przez gości. Rafał Gralec strzelił jedynego gola w tym meczu. Włókniarz doznał porażki. A K S S M S Łódź zmierzył się z walczącym o utrzymanie Borutą Zgierz. W drugiej minucie dodatkowego czasu do pierwszej połowy Paweł Zawistowski zagrał piłkę w kierunku pola karnego. Po chwili Michał Wrzesiński otworzył wynik meczu. A to trzecia minuta dodatkowego czasu do całego spotkania i Mateusz Borcuch na dwa do zera. To był również mecz pożegnań. A K S S M S w piękny sposób podziękował za grę czterem doświadczonym piłkarzom. Pawłowi Zawistowskiemu, Arturowi Gieradze, Patrykowi Pietrasiakowi i Maciejowi Humerskiemu. Łodzianie pokonali Borutę dwa do zera. Klub ze Zgierza w przyszłym sezonie zagra w klasie okręgowej. Zabieramy Was do Piotrkowa Trybunalskiego, gdzie Widzew pojechał z nadziejami na awans. Musiał liczyć na porażkę Sokoła i swoją wygraną, by przedłużyć szansę. A tymczasem w dwudziestej czwartej minucie Jakub Piotrowski znalazł się w komfortowej sytuacji. Podał do Kacpra Piotrowskiego i było jeden do zera dla Polonii. W sześćdziesiątej piątej minucie Mateusz Jakubiak strzelił bramkę na dwa do zera. Polonia Piotrków Trybunalski wygrała z Widzewem dwa Łódź. Wygranego meczu R K S-u Radomsko ze Szczerbcem Wolbórz trzy do jednego nie otrzymaliśmy. Spójrzmy w tabelę. Sokół Aleksandrów mistrzem Betcris Łódzkiej czwartej Ligi. Do klasy okręgowej spadają Boruta Zgierz, Szczerbiec Wolbórz i Włókniarz Zelów. Klasyfikacja strzelców. Nasz ostatni magazyn już za tydzień. Podsumujemy ostatnią kolejkę, a także pokażemy najładniejsze gole rundy wiosennej. Podsumowaliśmy trzydziestą trzecią serię spotkań, więc przyszedł czas na nominację w ramach gola ostatniej kolejki. Przypominam, że warto odwiedzić stronę internetową Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Nominacje: Paweł Drągowski, Warta Działoszyn, Michał Wrzesiński, A K S S M S Łódź, Tomasz Bąkowicz, Skalnik Sulejów. Głosujemy do niedzieli, do godziny dwudziestej na stronie facebookowej Loży Sportowej. Dobrej zabawy!